Jest rok pięćdziesiąty przed narodzeniem Chrystusa. Cała Galia jest podbita przez Rzymian. Cała? Nie! Jedna jedyna osada zamieszkała przez nieugiętych Galów wciąż stawia opór najeźdźcy i tak dalej, i tak dalej. O przygodach kultowych Galów, czyli Asterixa i Obelixa, słyszał chyba każdy. Doczekali się oni kilkudziesięciu komiksów, mnóstwa gier, filmów animowanych oraz fabularnych, z których jeden zasługuje na szczególną uwagę, czyli Asterix i Obelix Misja Kleopatra oraz własnego parku rozrywki. I dzisiaj o tym wszystkim. Jak powstał Asterix i Obelix i jak osiągnął, czy też osiągnęli sukces. Zapraszam. Ojców przygód Asterixa było dwóch: René Gościnny i Albert Uderzo. Gościnny, jak sugerować może nazwisko, miał polskie korzenie. Jego rodzice byli imigrantami z Polski żydowskiego pochodzenia. Na początku swojej kariery chciał zostać rysownikiem i starał się nawet o pracę w Disneyu, ale ostatecznie skupił się na pisaniu scenariuszy komiksowych. Odpowiadał za nie również w serii komiksów o Asterixie, ale Gościnnego możecie znać również dzięki przygodom Mikołajka, których był autorem, oraz z komiksów i animacji o kowboju Lucky Luke'u, w których odpowiedzialny był za warstwę scenariuszową. Albert Uderzo, młodszy o rok od Gościnnego, urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, od najmłodszych lat interesował się rysunkiem. Większość jego dorobku zawodowego powstała we współpracy z Gościnnym. Panowie poznali się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym i od razu przypadli sobie do gustu, no i zaczęli tworzyć wspólnie komiksy. Gościnny odpowiedzialny był za scenariusze, a Uderzo za stronę wizualną. Ich pierwszym znaczącym wydanym dziełem była seria komiksów Janko Pistolet, opowiadających o przygodach poczciwych i fajtłapowatych piratów pod dowództwem Janko Pistoleta właśnie. Ukazywała się ona przez dwa lata od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w belgijskim dzienniku La Libre Belgique. Kolejnym ważnym projektem przyszłych autorów Asterixa były komiksy Umpapa, których akcja osadzona była w osiemnastym wieku, a opowiadały one o przygodach Indianina Umpapa, honorowego osiłka o złotym sercu oraz francuskiego mediatora Huberta. I chociaż komiksy o Umpapie, no tutaj, tutaj wybaczcie, będą się działy szaleństwa z odmianą, zostały wydane dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, to warto zaznaczyć, że był to pierwszy wspólny koncept i projekt Gościnnego, a sama postać Umpapy została wymyślona już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym. Przeleżała na półce dobrych kilka lat z powodów problemów z wydaniem po prostu. I faktycznie sam Umpapa nie okazał się jakimś gigantycznym sukcesem i przestał być wydawany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, Ale co ważne, miał on wpływ na stworzenie postaci Asterixa i Obelixa. Po kolei jednak. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym Gościnny i Uderzo zostali edytorami i dyrektorami artystycznymi nowo powstałego magazynu komiksowego Pilot, który skierowany miał być do starszych dzieciaków. Pierwotny koncept Gościnnego i Uderzo na ich autorski komiks, publikowany w ramach magazynu, skupiał się na przygodach Lisa Reynarda, którego postać nawiązywać miała do znanych Francuzom średniowiecznym alegorycznym opowieściom o Lisie Reynardzie. Dwa miesiące przed publikacją pierwszego numeru Pilot okazało się jednak, że postać Lisa Reynarda jest wykorzystywana przez innego twórcę komiksów i to spowodowało, że Gościnny i Uderzo musieli wymyślić coś nowego. Gościnny uznał, że dobrym rozwiązaniem będzie skupienie się na erze Galów, grupie plemion zamieszkujących tereny dzisiejszej Francji w czasach starożytnych. Każdy francuski uczeń znał postać Wercyngetoryksa, galijskiego wodza plemienia Arwenów, który przewodził największemu powstaniu Galów przeciwko Rzymianom, które ostatecznie zakończyło się porażką. Wercyngetoryks zainspirował Gościnnego i Uderzo do stworzenia postaci Asterixa, którego przygody miałyby zarówno nawiązywać do stereotypów kulturowych, jak i współczesnego świata. Początkowo Uderzo wyobrażał sobie Asterixa jako muskularnego osiłka, podobnego do wcześniej wspomnianego Umpapy. Gościnny uważał za to, że lepszą postacią będzie bohater bardziej takiej mikrej postury, ale za to sprytny i rezolutny. Rozwiązaniem, które zaproponował Uderzo, było stworzenie duetu na bazie kontrastów, zainspirowane Umpapą i jego towarzyszem Francuzem. Głównym galijskim bohaterem został mały cwany Asterix, a jego towarzyszem poczciwy, naiwny, ale za to bardzo silny Obelix. Zamieszkiwali oni wioskę pełną ekscentrycznych osobistości, zafiksowanych w ogóle na punkcie walk i bójek. Niesamowitą siłę pozwalającą odpierać im ataki Rzymian zapewniał magiczny napój przygotowywany przez druida. Pierwszy numer magazynu Pilot, wydany w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, cieszył się bardzo dużym powodzeniem, co zachęciło autorów przygód Asterixa do wydania pierwszego pełnoprawnego albumu z jego przygodami pod tytułem Przygody Gala Asterixa. Co ciekawe, pierwsze albumowe wydania nie zaczęły rozchodzić się jak ciepłe bułeczki. Przygody Gala Asterixa zakupiło jedynie kilka tysięcy czytelników. Kolejne albumy, takie jak Asterix Gladiator czy Wyprawa dookoła Galii, również nie przebiły się do masowej publiczności, chociaż widoczna była znacząca tendencja wzrostowa sprzedaży. Dopiero szósty album, Asterix i Kleopatra, spowodował boom na przygody Galów. Do tej pory wydanych zostało łącznie trzydzieści osiem albumów o przygodach Asterixa i Obelixa, sprzedając się w liczbie bliskiej czterystu milionów egzemplarzy. I co by nie mówić, nawet jeżeli ktoś kompletnie nie siedzi w komiksach, to Asterixa no gdzieś tam kojarzy.
Fenomen komiksów o Galach wynika z dobrego połączenia całkiem inteligentnego humoru z odpowiednią dawką slapsticku. Wyróżnikiem komiksów są na przykład imiona bohaterów, które w wypadku Galów zawsze zakończone na literę X nawiązywały do charakteru czy też cechy danej postaci. To pozwalało tłumaczom na bardzo kreatywną zabawę słowną. Z perspektywy polskiej mamy na przykład Tragikomiksa, Kakofoniksa czy Achigienixa. Imiona Rzymian za to zawsze były jakąś dowcipną wariacją na temat łaciny. Czytelnicy otrzymywali od autorów również popkulturowe mrygnięcia okiem w postaci bohaterów, takich jak druid szpieg double o six z twarzą Seana Connery'ego z czasów, gdy wcielał się w postać szpiega jej królewskiej mości. Obok tego komiksy regularnie nawiązywały również do kulturowych i narodowych stereotypów. Asterix razem z Obelixem odwiedzili podczas swoich podróży kawał świata od Brytanii przez Hiszpanię, współczesną Szwajcarię, Germanię aż po Egipt. Historia samych komiksów ma jednak w sobie kilka twistów. Albumów, które zostały stworzone wspólnie przez Goscinnego i Uderzo, otrzymaliśmy łącznie dwadzieścia cztery. Goscinny zmarł w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, a kolejne albumy powstawały w całości dzięki pracy Uderzo. W ten sposób do czytelników trafiły takie komiksy jak Asterix i Wielki Rów, Odyseja Asterixa czy Asterix u Szeherezady. Albumy stworzone przez Uderzo ukazywały się mniej regularnie, a dodatkowo spotykały się z mieszanym odbiorem. Widoczny był spadek formy po prostu pod względem humoru. Ponadto w komiksach zaczęto wprowadzać coraz więcej motywów fantastycznych, delikatnych jak latające dywany, czy też mocno szokujących jak kosmici na przykład. W roku dwa tysiące dziewiątym Uderzo zdecydował się jednak odejść na emeryturę i kiedy wszyscy już myśleli, że to tak naprawdę koniec Asterixa, pałeczkę po oryginalnych autorach przejęli Jean-Yves Ferri oraz Didier Conrad. Do tej pory ukazały się cztery albumy ich autorstwa i trzeba przyznać, że spotkały się z ciepłym przyjęciem przez fanów. Ale Asterix i Obelix to nie tylko komiksy. Na pewnym etapie swojej przygody Galowie stali się po prostu marką i zaczęto ich adaptować na najróżniejsze sposoby. Otrzymali oni gry planszowe, gry R P G, własne płatki śniadaniowe, czy też całą masę gier wideo i filmów. Gier wyszło do tej pory ponad trzydzieści na całą masę platform. Od Atari przez Game Boya, gdzie plansza z meczem doprowadzała w ogóle mnie do szaleństwa za dzieciaka, po PlayStation i P C-ty z serią Asterix i Obelix X X L, którą obecnie można kupić w wydaniu odświeżonym. Filmy to kolejny zalew produkcji. Po pierwsze były filmy animowane. Pierwszy to Przygody Gala Asterixa już z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, a kolejne dziewięć publikowanych aż do roku dwa tysiące osiemnastego.
Obok tego były również francuskie wysokobudżetowe filmy fabularne. Pierwszy, Asterix kontra Cezar z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, luźno opierał się na tomie Wróżbita i był komedią, która zawiesiła poprzeczkę kolejnym filmom no naprawdę wysoko. W rolach głównych wystąpili między innymi Christian Clavier w roli Asterixa, Gérard Depardieu jako Obelix oraz Roberto Benigni całkiem świeżo po zgarnięciu Oscara za rolę pierwszoplanową w Życie jest piękne. Z kolejnych filmów tylko jednemu udało się pobić oryginał, czyli Asterix i Obelix Misja Kleopatra, który w Polsce jest filmem przez wielu uwielbianym dzięki świetnemu dubbingowi, który moim osobistym zdaniem jest naszym krajowym numerem jeden w tej dziedzinie. Pozostałe filmy, Asterix na Olimpiadzie oraz Asterix w służbie jej królewskiej mości, były już filmami na no niższym poziomie i nie potrafiły podskoczyć swoim poprzednikom. Jest jeszcze park rozrywki Asterixa pod Paryżem, otwarty w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, który pozwoli Wam nie tylko rozważyć zwrócenie obiadu na wielu rollercoasterach, ale również przenieść się do świata Galów dzięki świetnie odtworzonej wiosce, oczywiście w komiksowym stylu. Byłem za dzieciaka i przeżycie było pierwsza klasa. Na sam koniec muszę powiedzieć jeszcze kilka słów o polskim wydaniu komiksów Asterixa od wydawnictwa Egmont. Oczywiście główną grupą odbiorców komiksów o Asterixie były dzieciaki, ale trzeba wspomnieć i docenić fakt, że każdemu wydaniu kolejnego albumu towarzyszył rozbudowany leksykon, dzięki któremu dzieciaki mogły poszerzyć swoją wiedzę, dowiedzieć się czegoś o postaciach historycznych, czy też realiach, w których rozgrywała się akcja danego komiksu. To moim zdaniem świetne rozwiązanie i jak część z Was wie, ja zawsze doceniam takie atrakcyjne próby połączenia edukacji z rozrywką. Wy za to piszcie w komentarzach, czy czytaliście komiksy o Asterixie i Obelixie oraz czy oglądaliście filmy, bo dla mnie Asterix i Obelix Misja Kleopatra chyba na zawsze pozostanie komedią wszechczasów. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli zostawicie pod nim łapeczkę w góreczkę oczywiście i zachęcam Was również do tego, żebyście zagłosowali w kartach na temat kolejnego odcinka i obejrzeli poprzedni materiał na kanale. To tyle na dzisiaj, dzięki wielkie, widzimy się w przyszłym tygodniu. Na razie.